Siemano widzowie, dzisiaj zagrałem ze Steal, Steal a Brainrot.
Perochello Lemonchello.
Tutaj macie no, moje brainrociki. Tutaj jest Gorilla Watermelon Drillo. Czekajcie chwilkę.
Ganganzelli Trulala.
I już jestem. Dobrze. Spróbujmy komuś ukraść jakiegoś brainrocika. Tu widzę, że nic nie ma. Więc jest Bombombini Gusini,
Bombomini Gusini.
którego ja bardzo chcę. Tralalero, tralala, okalero, alkara. Tak to to no i mamy Bombombini. I teraz trzeba... Oj, patrzcie, wyszedł. Tylko że czasami jest tak, że są ludzie. I teraz zobaczymy, czy niczego nie ma u góry i nie ma. Dobrze. I chłop ma Orkalera Alcara, Tripi Drapi. No tutaj widzę już chłopka, którego można okraść. Pałuję już go. Tutaj biję.
Treno Struzzo Turbo tremila.
Lionel Cactuseli.
Kradniemy tutaj jakiemuś chłopkowi i mamy to. Mamy. Teraz tylko trzeba dostarczyć do bazy i mamy. Mamy to. Widzowie. Mamy Tezurinho Turbo trzy tysiące. Od razu go przenosimy do góry, bo dla mnie to jest bardzo cenne. To jest mój jedyny brainrot god. No i właśnie będzie chyba następny. Tutaj bierzemy niewidkę i będziemy kradli następnego brainrot goda. Ale nie, to za osiemdziesiąt sekund dopiero. Czyli Los Tung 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 Sahukitos. Za pięćdziesiąt sekund. sześćdziesiąt. Czyli jak tutaj mamy to Chimpanzini Bananini.
Chimpanzini Bananini.
Ktoś ma, możemy odkryć się z niewidki na razie. I w spręży-, w sprężynkach latać. Mamy Turbo trzy tysiące, który jest bardzo O P. Ja bym oczywi-, ja bardzo oczywiście przepraszam takiego jednego mojego znajomego, którego niestety okradłem z Secreta. Nie wiem, czy to Turbo trzy tysiące nie będzie dla niego. Fakt, nie daje tyle, co dawała tamta łopata, ale na pewno coś daje. I teraz idziemy pilnować. Idziemy próbować ukraść Los Tung Tung Sahuritos.
Los Tung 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 Sitos. Los Tung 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 Sitos. P P Watermelon.
Wychodzimy z tego, bo nie chcemy ryzykować ukradnięciem naszych brainrocików. Także tak, można przenieść naszego Bombombini Gusini. Chimpanzini Ananas, e, ten, no, Orangutini Ananasini. To przenosimy to.
Lucky Block.
I teraz mamy dwa Bombombini Gusini. Chcemy na pewno zrobić rytuał.
Lucky Block. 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 Blueberrini Octopusini.
I mamy Lucky Blocka. Tutaj badamy teren, czy nikt mi nic nie ukradnie. Bo jest tung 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 sahur i to za chwilę będzie postaram. Może ukradniemy. Albo Marin din din duny. Tak, ukradniemy tutaj tego, proszę Państwa.
Frigo Camelo.
I Los Orcalitos ukradniemy. To jest według mnie bardzo dobry brainrot, który daje prawie milion.
Frigo Camelo. Frigo Camelo. Frigo Camelo. Frigo Camelo.
Także tu ukradniemy.
Lucky Block.
Jaki to jest lucky block?
Los Orcalitos.
Postaramy się ukraść Los Orcalitos. I się odradzamy. Nie będziemy ryzykować naszym utraceniem brainrotów. I myślę, że no mamy bardzo fajne brainrociki. W następnym odcinku zrobimy rebirtha. Bo myślę, że będzie bardzo fajnie.
Strawberrelli Flamingelli.
Strawberry Flamingo. Ale go wywaliło. Tralalero, tralala. Tralala, alfaro. Cocorito potamo, cocofanto elefanto.
I teraz go pa... Moi mili Państwo, odradzamy teraz postać, bo nasza baza otwiera się za czterdzieści cztery sekundy. Musiałem sprawdzić. Moi drodzy Państwo, tutaj ma ktoś tralalam. A naszym celem. Dobrze, na razie nasze brainroty są w bardzo okazałej formie. I myślę, że fajnie możemy się pobawić tutaj. Jak tylko... Jak zostawicie pięć lajków pod tym filmem, to będzie część druga. Steal a Brainrot.
Orangutini ananassini.
Ukradłem.
Ferro.
A co mnie to? Ukradniemy następnego brainrocika. Mamy do pary. Tutaj bombarduje krokodilo wszystko. Potem Cocofanto elefanto. Bombardiro krokodilo spirulini cocolobiro. A wy lubicie...
Glorbo fruttodrillo.
A to frutodrillo. Frutodildo.
Glorbo fruttodrillo.
Tu jest mój turbo trzy tysiące. Jest według mnie bardzo ważny dla mnie. I wolę teraz wyjść z serwera i dołączyć znowu, żeby mi nie zabił turbo trzy tysiące.
Frigo Camelo.
Jak mówiłem, to jest dla mnie bardzo ważny brainrot. I
Sigma Boy. Trippi troppi troppa trippa.
widzicie to logo? Pszczoły walniemy. I niech sobie to skanują.
Nie. Kup. Lecisz.
Trippi troppi troppa trippa.
Tripi, tropi, tropa, tripa.
Ballerino Lololo. Sigma Boy.
Odradzamy postać. Sprawdzamy, ile mamy w bazie i idziemy kraść następną. Tutaj widzę, że mamy bardzo fajne brainrociki. Tutaj nie widzę nic, nic ciekawego. I wychodzimy teraz znowu i idziemy znowu na inny serwer. Tak to będzie wyglądać. Muszę coś chwilkę zobaczyć. Także zbierzmy hajs ostatni raz.
Burbaloni Luli Loli.
No i cóż, co zdobyliśmy to. No i do zobaczenia. Siemka, cześć.